Pomyślę o tym jutro, czyli jak regenerować się i swą energię swą. <laughs> Czołóweczka. Bywają takie momenty, kiedy już po prostu chodzę po domu zielona. Mam wrażenie, że wszystko, absolutnie nawet wdech i wydech mnie powalają i jakby, no, nie dźwigam, no nie, nie, absolutnie. I oczywiście mam na to wszystko swoje metody, tak? Na przykład oddycham, siadam, zamykam oczy, odpoczywam chwilę, wyciszam się, robię medytację, mam nawet taką medytację, która się nazywa Hypno Red Bull, że przez jedenaście minut dokładnie leżę i wsłuchuję się w to, co jest mówione przez Olgę w tej medytacji i po prostu robię sobie tak zwany skan ciała, czyli od góry do dołu rozluźniam, rozluźniam, rozluźniam. Mam mnóstwo protokołów od mojej Aguni, które mogę też słuchać i rozluźniać ciało. W danym momencie jest to mi naprawdę niezbędne, bo zauważyłam, że to całe zmęczenie, wykończenie i zużycie energii idzie od głowy. Od głowy poprzez całe ciało, że w pewnym momencie głowa jest tak przebodźcowana, tak wymęczona, tak zużyta, że czas na lekarstwo. I tym lekarstwem nie jest tabletka przeciwbólowa, ani jakieś inne specyfiki, które tylko zamaskują problem, tylko ja siadam i zastanawiam się, co ja teraz mogę dla siebie zrobić najlepszego, co moje ciało potrzebuje w tym momencie. Jeżeli przysypiam, jest to przeważnie taniec, spacer. To są dwie takie metody, które zawsze działają. Aczkolwiek, jeżeli pada deszcz i w ogóle, to po prostu pobujać się, pobujać, potańczyć. Ale jest wśród nich taka metoda, która działa na mnie zawsze, ale nie każdy potrafi, nie każdy ma taką możliwość i nie każdy jest w stanie zrobić coś takiego. A jest to drzemka. I oczywiście standardowa drzemka powinna, taki reset powinien trwać według, według naukowców z Ameryki, co zrobili statystyki, gdzieś około pół godziny, tak? dwadzieścia minut, pół godziny do czterdziestu pięciu minut, bo potem zapada się w głęboki sen. Ale moja drzemka regeneracyjna, ona trwa tyle, ile potrzeba. I dzisiaj miałam taki dzień. Po czterech dniach tak intensywnej pracy na dwa fronty w domu, wiosenne porządki, dosłownie z przesuwaniem mebli, bo raz do roku robimy takie po zimie, zaglądamy za meble, czy przypadkiem, jak to w Irlandii, nie wlazło coś na ściany, czy, czy wie, wycieramy po prostu z każdej półki wszystko i odsuwamy meble i patrzymy, bo raz się zdarzyło jednego roku, że ja po zimie brałam em, Odsuwałam książki takie, bo tam stały po prostu, ja tylko kurz z nich ścierałam i w kilka tygodni po prostu zrobiła się taka ściana, taka wilgotna bardzo, nie? I ja oczywiście się wtedy wściekłam, że po prostu co to w ogóle za budownictwo, bla, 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 ale teraz odsuwam te meble, wietrzę tam te ściany, sprawdzam, czyszczę i po prostu pilnuję teraz na wskroś. No i to wtedy trwa, tak? No bo takie siedemdziesiąt metrów kwadratowych z odsuwaniem mebli, no to jednak jest wysiłek. I powiem wam, że dzisiaj jak był dzień ostatni i zmieniłam pościel, tak usiadłam i po prostu zeszło ze mnie tak wszystko, że miałam takie, dobrze, to co ja mam na liście zadań? Co teraz miałam zrobić? Którą, co wykonać? Co, co w pracy, co, co w domu, co? I usiadłam i moje pierwsze było, pomyślę o tym jutro albo, albo za dwie godziny, jak się wyśpię. I tak po prostu jak usiadłam, tak po prostu wstałam, przykryłam się kołdrą i spałam dwie godziny. I dopiero wtedy mogłam powiedzieć, po tym wyspaniu się, po napiciu się dużej ilości wody, mogłam powiedzieć, że oto jestem gotowa na kolejne wyzwania, oto jestem kolejna na robienie kolejnych zadań. Nagle głowa się obudziła i wszystko stało się takie jakieś jasne, przejrzyste i ja już wiem, co robię. I nauczyłam się po tych wszystkich latach właśnie takiego przeciążenia, nauczyłam się, że ja ze sobą już nie dyskutuję. Nawet już mąż się nauczył, że jeżeli widzi, że ja już bełkoczę i już jestem nieznośna sama dla siebie i dla otoczenia, to po prostu mówi, idź się wyśpij, idź po prostu spać. Czyli za każdym razem, jeżeli już naprawdę mam przeciążoną głowę do maksa, po prostu się kładę i śpię. I to zasnę wszędzie, w samolocie, w autobusie, gdziekolwiek, gdzie czuję się bezpiecznie i jest na przykład długa trasa, to ja potrafię spokojnie spać. I powiem wam, że to jest dla mnie najlepsze lekarstwo i najlepsze takie otrzeźwienie, takie umysłu, żeby po prostu znowu móc bez płaczu, marudzenia i że wszystko jest nie tak, wykonywać kolejne kroki. A zdarzało się tak, że ja na tym zmęczeniu i jeszcze troszkę, jeszcze, ja nie mogę, ja nie mogę sobie na to pozwolić, ja mam tylko pół godziny i tylko godzinę. I jeszcze jakby, jeszcze bardziej zawężałam ten, tą, ten czas, który miałam, bo już na totalnym zmęczeniu potrafiłam, na ostatnich bateriach, a nawet braku baterii. A teraz już wiem, że to nie ma nic wspólnego z dbaniem o siebie, ani też w ogóle nie jest produktywne i w ogóle niczemu to nie służy, więc wolę ten czas poświęcić na regenerację tymi metodami, które wspomniałam. To jest tylko jakby część moich rytuałów, które zawsze robię, kiedy mam już ostatek baterii. I powiem wam, że to działa na mnie najlepiej. Ja w ogóle nawet mi się paracetamol przeterminował, odkąd po prostu za każdym razem daję ciału to, co potrzebuje.
Jeżeli to jest tylko nadmiar bodźców i przeciążenie, bo miałam za dużo naraz klientek, robiłam bardzo dużo w internecie i się przeciążyłam, to jest to zamknięte oczy i medytacja. Jest to oddech, jest to spacer. Tak, tym, tym się wspomagam na co dzień. A jak już całkiem się zużyję, to po prostu w ciągu dnia godzina czternasta, a ja idę na drzemkę. I ponoć wielcy <laughs> i pisarze, nie wiem, kim są ci wielcy i, i, i co to za pisarze, ale bardzo lubię, jak czasami słucham innych podcastów i tam ktoś powie, że regeneracyjnie, żeby lepiej mu się pisało, to on sobie robi drzemkę na kanapie. Albo jest taki lektor bardzo popularny, co czyta wszystkie, wszystkie. No czyta bardzo dużo powieści na audiobooków i książek do słuchania, czyta jako lektor i on też mówi, że jak już za dużo poczyta, poczyta, jest zmęczony i oczy go bolą, po prostu idzie i śpi. <laughs> I śpi, ale śpi na kanapie, żeby mu się za bardzo nie przysnęło. I nie każdy to potrafi. Mam przyjaciółki, które mają, działają na takim kortyzolu e, nieszczęsnym i dopaminie, że one w nocy nawet spać nie mogą. A e, co dopiero w dzień tak po prostu się wyłączyć. I powiem wam, że umiejętność wyłączenia głowy i zaśnięcia to też jest sztuka i ja jestem wdzięczna za nią na wskroś, bo to też oznacza, że to nie są problemy, które by mnie przetłaczały, ale z drugiej strony też mój organizm jest taki, że nawet jak ma naj, naj, im więcej problemów ma do rozwiązania, wyzwań i takich ja nie wiem co, ze, co zrobić, tym szybciej zaśnie. On mi się po prostu przepala, jak stary Windows. A znowu e, mój mąż będzie się patrzył w sufit całą noc, jak coś się dzieje. Więc każdy z nas jest inny. Mi to pomaga. A co tobie pomaga? Jak ty regenerujesz siły, kiedy już padasz na twarz i znikąd pomocy? Umiesz zasnąć w dzień tak po prostu, żeby zregenerować siły? Daj mi znać proszę w komentarzu. I co, słyszymy się jutro?